Ósma zero zero. Śniejemy z Marią śniadanko.
Cztery.
Dwa, jeden.
Już.
Ciao, ciao. Ja już zaczynam troszkę po włosku mówić. Po tylu dniach spędzonych we Włoszech to, to tak naturalnie wychodzi.
<laughs>
Żartuję. E, witamy w dniu trzecim. <laughs>
O, lecimy sobie eliminację, Gruż, żeby się nie wyeliminować jako pierwszy. A w sumie, tak jak chłopaki wczoraj liczyli, no to mamy jechać na dziesięć kilometrów, więc e, prawdopodobnie jeżeli zgłosi się mniej więcej tyle samo osób, ile ostatnio, ile wczoraj, to pierwsze kilkanaście rund, chyba tam szesnaście, będzie bez eliminacji. E, więc jest szansa, że dzisiaj przejdziemy <laughs> więcej, przynajmniej ja, no bo Ola tak jakby jest lepsza na dłuższe. Em, no, ale no później będziemy mieli wolny, wolne popołudnie i zobaczymy, może wam pokażemy L'Aquilę.
No, to by było na tyle. Do zobaczenia potem. To jest przekleństwo. E, co tam, chłopaki?
Nie no.
Jest dobrze, F H.
Fa- fajnie było. Zgłosiło się troszkę mniej osób niż było na listach startowych, tak jak wczoraj.
Mhm.
Przez co jedziemy od razu finał. Nie było półfinałów, ale w zamian zrobili nam chwilę rozjazdu. Żeśmy zaczęli sobie krążyć i chłopak z Senegalu.
piętnaście minut, nie?
Ciężko mówi.
Gracje. Chłopak z Senegalu zaczął tutaj się, nie wiem, on chyba myślał, że się ścigamy już i zaczął tak się, wiesz, le, le, znaczy prawie się na łuku wywalił na wyjściu, a my tutaj peletonem jedziemy tam na, pół, na, na jedną trzecią toru.
Serio?
No i, i wszyscy tam się zaczęli śmiać później, bo on próbował się włączyć w peleton jakoś dziwnie, dwa, trzy razy pojedynek.
Dwa, trzy razy taki pojedynek tam zrobił nam. No, goście z ProTouru normalnie już myśleli bekę mi.
Czyli mieliście przerwę, a gościu nie ogarnął i myślę, że to jest wyścig, bo
Nie, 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 on chyba się po prostu się tak chciał z nami zabawić, nie?
Nie, nie wiem, co on myślał, ale...
Ta prawie kraks, taki karambol byłby z tego.
może ćwiczył.
No, że ta...
No ale no najpierw tam prawie wywrócił pół peletonu na łuku, potem dwójka go wyminęła, bo chciała jak najszybciej wyminąć, a on potem się na trzecią pozycję wbił tak z bara po chamsku, nie?
No.
I też się mało co nie wywrócił znowu i kolejne pół peletonu, to potem każdy ostrożnie, tak z pół metra od niego przynajmniej, nie?
Co za gość.
Ale gość tam zrobił taką kraksę, a wszyscy bekę od razu cisną, nie? To ten, który miał black, black tracka na pierwszym tym.
No.
Nie, nie, nie zakładamy black tracków na, na pierwszą pozycję w rolkach, bo, bo nie na tym to polega.
Dobrze go trzymało. <laughs>
Black Tracki tylko w Słomczynie.
<laughs> Albo na deszcz. Ale nie jeden.
Opowiadaj. Czy nie chcesz?
No, przyjechałam do pierwszej eliminacji, więc no to było, jak zostało, no jakoś połowę, połowę dystansu, dwadzieścia pięć rund jakoś może przejechałam. Eee, no <laughs> ciężko trochę. W sumie się przepychały dość. Eee, na początku próbowałam przejść na początek, w sensie na ten, ale tam czułam się tak trochę niebezpiecznie i w ogóle prawie się wywaliłam, bo mi jedna wjechała i podcięła mi dosłownie rolki, że tak jakby na, na, na wejściu w łuk.
No. A tam na drugiej prostej? Na tej zewnętrznej?
W sensie tak jakby końcówka prostej, wejście w łuk i mi tak jakby wjechała we mnie dosłownie w rolki i mi takie podcięła, że yy, strasznie, no tam gdyby któraś tam, ja się chyba podtrzymałam o którąś, to gdyby nie to, to tak jakby na bank bym leżała.
Aha. O Jezu.
I później stwierdziłam, że bezpiecznie być na tyle i się trzymałam tak jakby sobie spokojnie jechałam z tyłu, w sensie w peletonie. No jak dla mnie to było mocne tempo, więc no. A teraz e, mamy tutaj panią Aleksandrę.
Jest git.
Co powiesz?
Powiem tak. Dobra. <clears throat> Strasznie mnie gardło boli. Jest w sumie mega sucho.
Kaszelek, no.
I podczas wyścigu normalnie czułam, aż jak mi wszystko wysycha i tak po prostu kurczy się usta, dosłownie wszystko. Próbowałam jakoś wyprodukować tą ślinę, ale nie wiem, po kilku próbach stwierdziłam, że odpuszczam, otwieram gębę i jadę z taką <laughs> otwartą, bo w sumie tylko powietrze, nie? No ale y, przed biegiem ogólnie mega się stresowałam, bo bardzo się boję jakby tego tłumu, jazdy w peletonie, ale w sumie start mi poszedł dobry. Yy, jakoś, no przestałam myśleć, po prostu zaczęłam jechać i myślę, że spoko. Myślałam, że będzie gorzej, a w sumie fajnie mi się jechało. Plan był taki, żeby po prostu przyjechać w takim tempie, gdzie po prostu nie czuję, żeby się za- zarzynała, a <clears throat> znaczy do momentu, kiedy właśnie już wiem, że jest z siebie wszystko, żeby się utrzymać, powiedzmy początki tego etapu, yy, odpuściłam, bo no, mój bieg dopiero jest jutro, więc yy, fajne doświadczenie, kurczę, aż mam ochotę pojechać na jakieś randomowe zawody zagraniczne i po prostu pościgać się na torze i dać z siebie sto procent, bo no, jestem ciekawa, jak, jakby to yy, no, zakończyło się, gdybym po prostu miała przejechać cały wyścig, nie? Więc tyle na dzisiaj.